Siemanenko, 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 siemanenko. What? Budzik? O, tak, cześć, witajcie z tej strony BaldorPL, a to jest piąty odcinek z naszych Minecraftowych przygód. Oh yeah. Tak. Czekajcie. Okej, zrobię tak. Okej, wiem, że już na pewno długo czekaliście na to. Znaczy, na pewno długo czekaliście, bo czekaliście, czekaliście, aż się w końcu doczekaliście. Okej, chciałem zrobić sobie itemki jakieś. Ponieważ jak widzicie, bo po wykończeniu. Miecz, nie, mieczyk mam w sumie. Może jeszcze jeden kill off. Bo wiecie, dzisiaj cały odcinek w kopalni, hello. Aha, w ogóle jak wiecie, zabił mnie. Wtedy zabił w ogóle jakiś syf, to... Czekajcie, o tam. Zabił mnie... Kto mnie zabił? What the fuck? Zabił mnie... Zombie Notch? Jakoś tak on się nazywał tam. Zombie Notch, Srocz... Mocz? Nie wiem. Dobra, zrobimy sobie hełmofon. I na klatę już mi chyba... O, ho, ho, ho. Wystarczyło idealnie. Jej! Tak, cześć. <laughs> Okej, rozwalamy to i lecimy z tematem. Tak, dzisiaj, poczekajcie sobie, jeszcze włączę Audacity, żeby zobaczyć, ile nagrywam mniej więcej. Okej. Okej, więc dzisiaj odcinek w kopalnia. O, węgiel, żelazo. Ładnie, ładnie. Wiem, że tam jest u góry ta kopalnia, ale jakoś tak za bardzo nie chce mi się do niej iść. Nie wiem, czy w ogóle w kopalni coś można takiego wartego uwagi znaleźć, to raczej gdzie pójdziemy. Tak, co by wam tutaj powiedzieć? Aha, i w ogóle taka informacja, na weekend dostaniecie pierwszy odcinek z Simsów. No na ten weekend, dzisiaj jest środa, dzisiaj jest. Ten filmik się jakoś ukaże jakoś czwartek, piątek, czyli jutro, czyli czwartek albo piątek. Wow, jaki ja mądry, lol. O fuck, w ogóle gram na peaceful, sorry. Bo chciałem sobie, wiesz, wiecie, przygotowanie jakieś tam i w ogóle. Tak.
Czekam na Masterosa, żeby mi zrobił intro cały czas. Że tylko, no masz już to intro? A może teraz już masz? No masz? Masz czy nie? No masz, masz? Czy nie, jeszcze nie? Masz już to intro? Masz? Tak, cały czas go tak wkurzam, no bo po prostu czekam na to intro i już prawdopodobnie ten odcinek będzie z intrem, ale nie wiem szczerze, bo teraz mam Skype'a wyłączonego, bo nie chciałem, jak nagrywam, to nie chcę, żeby mi ktoś przeszkadzał. Tak, co wy wam jeszcze... Aha, w ogóle jak gracie w Lola, możecie podać swoje niki. I ja jakiś ogarnięty mikrofon, proszę, żeby był ogarnięty mikrofon.
You
Co tam jest?
desperately wanted to serve
Okej.
I'm trying to get us
O, słyszę zombiaka. O, nie udało mi się. Okej, tutaj można szybko...
non-heritage.
O fuck, po co ja to zrobiłem?
I am your servant.
Tutaj możemy szybko sobie popływać. Tak. Nie wiem w ogóle, Jezu, jak ja cicho mówię, zauważyłem. Troszeczkę cicho mówię. Okej. Tak, wiem, że cicho mówię, no ale jest 20, 20, 20, lol. 20:20 i tam babcia już prawdopodobnie śpi. Tak, bo mieszkam z babcią, wow. I tam nie chcę za bardzo krzyczeć, wiesz, jakiś, wiecie, jakiś extreme krzyk czy coś, what the fuck, extreme krzyk, jak to zabrzmiało. Dobra. Czekajcie, wezmę sobie węgiel, bo węgiel zawsze się przyda. Dopiero mam go <laughs> prawie dwa staki. O, goddammit. Mam go dopiero prawie dwa staki, a potrzebuję wiele więcej. W ogóle możecie, no myślę tak w następnym odcinku albo jeszcze dalej, zrobić sobie jakiś domek. Wiem, że mam tą chatkę, ale mam jeszcze pomysł na domek. Znaczy nie mam pomysłu na domek, ale wiem, gdzie będzie stał. I właśnie o to mi chodzi, żebyście mi podali jakiś projekt jakiegoś domku ładnego albo coś. Wtedy sobie projekt na pewno jakoś jeszcze zmienię, wiecie, na swojego, że tak powiem. Nie ma tutaj diamentów. Come on, wchodź, baby. Come on, wbijaj. Tak, co by wam jeszcze z takich informacji, to raczej nic nie mam. Aha, mam. Ostatnio nagrywałem O, żelazo. Nagrywałem Polish YouTube TV. Nagrane wszystko pięknie, cieszę się. A po tym, co się okazuje, chcę renderować filmik, znaczy składać filmik. A tu jeps! Tak, what the fuck, nie nagrała mi się połowa, tylko sam głos jest. I tak było z 2 minuty 2 minuty, wiecie, widzieliście Minecrafta. I dalsze 16 minut, 16 minut nic. Czarny obraz. Postanowiłem tego nie wrzucać, bo to by było już słabe, tak tylko słyszycie, jak mówię i nic się nie dzieje, to byście na pewno po tych 2 minutach ten film wyłączyli, więc tia. Będzie trzeba nagrać od nowa. O, redstone. Czekajcie, zasypię sobie tą wodę tutaj cobblestone'em. Bo jak wiecie, tam gdzie redstone, tam i diamenty, więc możemy się trochę tutaj pokopać. Przekopać, wykopać, przeorać porę na traktorę. Tak, możemy sobie tutaj ogarnąć gdzieś. Za chwilę takie jeb i diaksy haszki. Chociaż to by było dziwne. Mówię o diaksach i to nagle jeb z diaksy. To by było dziwne, naprawdę, naprawdę dziwne to by było. Tak. Pozbieram tak trochę tych... Trochę tego potrzebuję. Wybaczcie mi za ciszę nieraz. Taka cisza. Aha, i w ogóle przed chwilą sfailowałem, bo chciałem wgrać tego właśnie mojego... Właśnie tą paczkę na ten, do Minecrafta i tak usunąłem swojego save'a z Hardcore Survival Island. Uff, ja jestem dobry, naprawdę. Uuu, jaki fuks, ja w ogóle przy lawie chodzę, jak chodzę do lawy jak koło siebie, lol. Co ja gadam w ogóle? No i usunąłem tego save'a i cięcie. I cześć, witajcie, witam was po krótkiej przerwie. No dla was krótkiej, bo centralnie sekunda, dla mnie minęły 2 dni. Tak, minęły już 2 dni i tak naprawdę wiem, że nagrywałem tylko 8 minut, bo przed chwilą sprawdziłem, <clears throat> ale o czym mówiłem, to nie wiem. <clears throat> Więc no sorry, nie wiem, o czym tam mówiłem, czegoś może nie na czegoś na pewno nie dokończyłem i w ogóle. Tak, na moim kanale wbiło 10 tysięcy widzów, what the fuck. 10 widzów Tak. Co by tak jeszcze powiedzieć? Dziękuję wam za to, że mnie oglądacie, komentujecie moje filmy, subskrybujecie mnie, lajkujecie te filmy, no. I to mnie bardzo cieszy. Jak pamiętamy, szukamy diamentów i wtedy możemy pójść już do domu, jak będziemy mieli diamenciki i wiecie. Diamenty muszą być. Diamenty fajne są, oh yeah. Tak, co by wam tutaj jeszcze powiedzieć? Jak zawsze kończą mi się tematy. Aha, zrobiłem sobie... Tak jak zrobiłem? Oh fuck, mały lag. Banner, oh fuck it shit. Banner na kanał. Jak sobie wejdziecie, tam klikniecie w mój filmik i tam naciśniecie baldor.pl, to wam wyskoczy mój kanał i tam myślę, że i tam będziecie mogli zobaczyć właśnie sobie, oh fuck, sorry. I tam sobie właśnie będziecie mogli zobaczyć. Fuck, co ja robię? What the fuck? F3? Tak. Tam będziecie mogli właśnie zobaczyć co nieco właśnie z tego mojego bannera. Banneru, mniejsza. Tak, teraz tak sobie pomyślałem, jak mówiłem, że pokopiemy sobie taki tunel. Ja tak naprawdę najwięcej diamentów w ogóle w całym Minecrafcie znalazłem właśnie w taki sposób. Po jaskiniach też się dużo trafiło, ale tak naprawdę najwięcej tych to się trafiło właśnie w taki sposób. Aha, i pamiętam jeszcze, że mówiłem tam że ten odcinek się pojawi w czwartek, dzisiaj już jest piątek. O fuck it shit. Dzisiaj już jest piątek i no jak widzicie się nie ukazał. Tak, nie wiem w ogóle, bo tutaj mówiłem, że na weekend się pojawią Simsy, ale nie powiedziałem na jaki weekend. Nie powiedziałem, że na ten weekend, chyba nie powiedziałem, a jak powiedziałem, no to sorry. Bo nie mam planu na ten weekend nagrywać Simsów, chyba że mi się jakoś mi się zachce, więc nagram Simsy. Ale myślę, że tak ten możecie czekać, możecie, wiecie, odcinek prawdopodobnie wejdzie w następny weekend, nie w ten weekend, bo teraz już jest piątek. Prawdopodobnie ten filmik wejdzie albo w nocy dzisiaj, czyli że jutro, albo w niedzielę, nie wiem. Szczerze, no. What? Słyszę zombiaka, ale dobra, mniejsza o to. Tak, co wam tu jeszcze powiedzieć? Tak. Z CS-a to już chyba mówiłem, że będę nagrywał CS-a, ale robił tak jakby najlepsze momenty.
Na którym jesteśmy poziom? What the fuck? 11 <laughs> level, 11 poziom. Tak, cały czas czekam na intro od Masterosa, ale cały czas czekam na intro, a on ma cały czas jakieś problemy z Vegasem. Nie wiem, czy... Mam nadzieję, że to prawda, że po prostu nie chce mu się... Chyba mu pisze mi, że ma zrobione intro i mam nadzieję, że ma zrobione to intro. I mnie nie oszukuje z tym Vegasem, że mu nie działa. No. Tak. Co tak jeszcze? Zapomniałem. Jak ja zombiaki słyszę. Tak głośno. Tutaj? Respawn pająków? Zombiaków? Góra? Heh, siema. Widzicie? O fuck, nie celnąłem. Jezu! Celnąłem, co nie? Proszę! Jezu, zostaw mnie! What the fuck? Zombie creeper? Naprawdę? Wait, what? Fuck it. Ja się ich tu boję, jeszcze ta woda. Haha. Zostaw mnie. Jaki to jest snajpa? Jakie słowo, snajpa. Ej, szkielet. Ja wiem, że nie mamy dobrych stosunków tak jakby. No ale wiesz, zostawić byś mnie mógł w sumie. Ja zrobię teraz taki myk. Ty mnie nie będziesz widział. Uff, jak ty tu? What the fuck? Jeszcze ten taki dziwny zombiak, który mi bierze mnóstwo HP. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Zaraz się okaże, że jakiś zombiak potrafi skakać na dwie kratki, co? What the fuck? God damn it? Ty mnie tam zostaw lepiej. My się... Z tobą jeszcze nie skończyłem, bitch. Dobra, ty dedłeś. Teraz jeszcze... No. Boże, jakie emocje. Jeszcze tego creepera się boję. Taki mały, walony. O, okej. Ale słaby. Mam nadzieję, że poradziłem sobie z nim, nie, że on jakoś nie wybucha czy coś. Tak.
O Simsach mówiłem. Tak jak mówiłem, będzie ten piłka ręczna, ta seria na moim kanale prawdopodobnie będzie. Nie obiecuję wam, tak wiecie, że na pewno, na pewno będzie. Myślę teraz tak naprawdę pójścia tam do góry. Albo wydostania się. Co my tu mamy? Jakie takie? Jakie takie? Bo jakie takie? What the fuck? Jakie takie? Jakie my tutaj mamy mniej więcej? Co mamy tutaj? No za dobrych itemów nie mamy, ale no wiecie. Zawsze coś lepsze. O, what the fuck? Skrzynka już. Okej, węgiel. To i to. Weźmy sobie to. O, skrzynka. O, nie chciałem tak. Czekajcie. O, koki. Okej, tego nie chcę. Skrzynka zawsze się przyda. Jezu, tam jest ten dziwny zombiak. No siema. O, cobble, what the fuck. Jak wiemy, jak pamiętamy. Gdzie? Czekajcie, ogarnę sobie. Jak wiemy, jak pamiętamy, w ostatnim odcinku zabił mnie zombie notch. I od tego naprawdę radzę się trzymać kilometry. Ja też już to teraz. Jak lagi. Czekajcie, okej. Dobra ludzie, powiem wam tak. Mamy już 8, o 16 minutę. Jesteśmy na poziomie 33, no to wychodzimy do góry. Woda mnie zaleje, ale dobra, bo jesteśmy pod wodą. O nie. What? Jeszcze jedna kopalnia, no bez jaj. To znaczy kolejne piętro. O, może tak, taki dobry sposób. Teraz taki notch zombie przychodzi i puf, dead. Tak, wiem, że nic nie widzicie, też nic nie widzę, spokojnie jeszcze sobie tutaj wokół poukładam. Okej, będę stawiał wam światło nieraz. No wiecie, bo światło trzeba oszczędzać. Okej. Okay. Jezu, jaki ja małomówny jestem. Chcę się szybko wydostać do góry. Fuck. Fart? Jezu, crafting postawiłem, what the fuck. Mamy chlebek, zyskaliśmy całkiem spoczko.
Wezmę to. Mam nadzieję, że mnie żaden piasek nie zasypie. To jest glina. O, woda. Okej. Wiem, że jest teraz jakaś kolorowa. Kolorowa. Wiem, że jest taka kolorowa glina. Myślałam, że kurde wyhodowałem kurczaczka. Do domku mamy 143 kilometry, metry. No i teraz sobie przejdziemy, przynajmniej pierwszy raz wychodzę tak jakby na dwór. No tak jakby powiedzmy na dwór. Na dwór wychodzę, jak jest ciemno, więc nie wiem, jakie potworki jeszcze będą tutaj. Wiem, że jakiś zombie kuit. Wiem, że jakiś zombie kukiet, zombie bob, zombie jakiś nocz, walony nocz, zabije cię, dawaj jedzenie, dziwko. Fuck it shit, tego się boję. Pirat. Gidź! Idź, bydlaku. No. Poszedł sobie. No. Co dalej? Fuck creeper. Myślę nad wgraniem. Fuck it! Dobra, walić się. A w ogóle, ile mam żelaza? 3. Bym potrzebował jeszcze 2. Może w domu będę miał. Bo nie wiem, czy to prawda, ale <laughs> prawdopodobnie jak ma się złoty hełm, to ten... To... Jezu, znowu ten pirat. Jezu! What the fuck, jaki on ma damage? O, skóra. To prawdopodobnie on świeci, wiecie, że nie musimy chodzić cały czas z pochodnią w łapce. Po prostu on nam cały czas oświetla drogę. Możemy sobie chodzić spokojnie z mieczem. I właśnie nie wiem, czy to jest prawda. Jest teraz godzina 17:41. Ktoś idzie właśnie po ten. A my już będziemy kończyć ten odcinek, więc ja się z wami żegnam. Złoty miecz. Komentujcie, subskrybujcie. <laughs> Komentujcie, subskrybujcie, komentujcie. Komentujcie. What? Dobra, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. No i cześć. Właśnie ktoś mi wbił do pokoju, więc kończę. Pa, pa. Cześć.
Know who I am, but desperately want to self-definition. I'm trying to get us to abandon that atomic.